Marcin Grzosek, Pogali KSW 53. Na gorąco Marcin. Wrażenia po walce. Wrażenia po walce są takie, że jestem bardzo rozczarowany perdyktem. Wydaje mi się, że pierwszą i trzecią rundę delikatnie na moją korzyść punktowałbym. Sędziowie widzieli to inaczej. Jestem bardzo rozczarowany. Jestem, Jestem smutny. Tym, że werdykt i to jeszcze jest do się decyzji, to no, wydaje mi się, że to jest trochę skandaliczne i muszę też obejrzeć na spokojnie do walkę, bo widziałem ją tylko z perspektywy pierwszej osoby, e, więc, e, więc ciężko mi tak naprawdę punktować, ale, ale zda, z, jestem przekonany, że pierwsza i trzecia była delikatnie wskazaniem na mnie. E, tutaj, z tego miejsca chciałbym e, też zaapelować do wodarzy, do Maczka Martina, żeby dali mi lewarz e, na następnej gali, no, bo wydaje mi się, że to jeszcze ostatnie słowo nie zostało powiedziane. Borys tak naprawdę jestem też bardzo smutny, no bo tak naprawdę nic mnie nie zaskoczyło, wszystko przeszło tak jak się spodziewałem, bił słabiej, nie niż jeszcze myślałem, przewidywałem, że ciągle po jedną akcję liczył, że mnie tym podwódkiem trafi. Ja dałem ciała, próbując go obalać tak naprawdę, ale czułem, że mam coś do udowodnienia. Pracowałem mocno nad zapaśniczą. Parę razy fizycznie <grym> po prostu jak go zrzuciłem z siebie to przeleciał przez tak, z tego pamiętam, nie wiem czy to, czy to się wydarzyło, czy nie, tak nie wyglądałem w fakty z ale przyleciał przez touringu jak, jak yy, szmaczana kukiełka. Fakt, faktem w drugiej rundzie sprowadził mnie, przez chwilę trzymał mnie w tej półgardzie, yy, yy, pół próbował pójść po drugą rękami. Nic nie zrobił czego by się nie spodziewał Uciekłem z tego wstałem do stójki i nie pamiętam jak się na programie skończyło, ale to jest to smutne, że Weddyk poszedł na jego korzyści. Myślę, że Borys sam wie, że tej walki nie wygrał i myślę, że jeżeli jest prawdziwym facetem, prawdziwym bojownikiem, to sam będzie się tego rywalny. Który moment w walce był dla ciebie najtrudniejszy? Yy, tak naprawdę jedynym momentem, który czułem, że wyślizgiwał mi się z rąk, to tak naprawdę jak kiedy byłem w tej bugardzie, no, może to trwało minutę. Maksymalnie, no nie, ciężko by powiedzieć na tak gorąco, muszę tak naprawdę powiedzieć tą walkę jeszcze raz, żeby yy, mieć jakieś ramy czasowe lepiej y, ogarnięte, ile możemy, bym powiedzieć, ile byłem na w tej drugiej rundzie. Mam no, wrażenie, że około dwóch minut tam było. Dwóch minut, no to ale, no, ale, no, faktycznie, no to druga runda była z, by, mogła, być jego. O, druga mogła być jego. Pierwsza była moja, mocne ciosy, głowa mu kiwała, widziałem po prostu, że on nie chce się bić, naprawdę. Często z to mówią po walce, ale ja naprawdę w jego oczach widziałem, że on naprawdę nie chciał się bić. Yy, nie chciał się bić, nie, nie, w żadnej płaszczyźnie, zapasy poczuł, że, że ja też potrafię yy, te zapasy i leciał po te nogi, yy, po prostu... Nie tak. A jak było z tym teraz zmęczenie? Jest czas, teraz jest czas dla Was. A jak było z tym zmęczenie, Marcin, bo jak słuchałem komentarza, to padło w którymś momencie tak, że chyba Marcin jest bardziej zmęczony od Borysa. Tak, od... to jego narożnik też szczytał, ale on, on sobał jeszcze bardziej niżia. Ja. Wiadomo, walka była w dość wysokim tempie, więc kurczę, no z tym tylko człowiekiem, prawda? Tak samo Borys się zmęczył i, i też wydaje mi się, że on zmęczył się szybciej i bardziej niżia. Ja. Marcin, był taki moment, kiedy trafiłeś i było widać, że ten cios, jeden albo dwa ciosy weszły i on zaczął przez moment albo tańczyć. Albo przynajmniej bardzo mocno odczuł ten cios. Dlaczego nie ucisz uderza... razy? Okej, okay. był... ja widziałem gdzieś tam ten, ten moment mi utkwił w pamięci. Dlaczego nie kontynuowałeś dalej ataku uderzeniami, tylko poszedłeś po obalenie? No To mi się na I... tym zastanowić. Hmm. Myślę, że zadziała instynkt. Chciałem tak w z tej walki, mówię kurs dwa kurczę. I przerwam. Chciałem, widziałem, że. Chciałem mu pokazać, jak go obalę. Yy, w pierwszej rundzie bodaj, mi się to nie udało. Poszedłem obalenie, w drugiej rundzie go chyba sprowadziłem. W trzeciej nie pamiętam, dlaczego sprowadziłem. Nie trzeciej, bo w trzeciej nie pamiętam, dlaczego sprowadziłem. W rundę rundzie pamiętam, ale nie będę czego sprowadziłem. Ja też nie pamiętam, w której to rundzie było. Duże rozszczęcie pojawiło się na głowie Borysa. Czy to było po łokciu w drugiej rundzie? Jestem na 100% pozytywnie, że tak. Kilka rozcięć pojawiło się, jak się tutaj pojawi, to zobaczycie, jego twarz e, nie wygląda zbyt e, apetycznie i jeszcze mniej niż przedtem. Marcin, Borys, że jesteś jeszcze brzydszy niż byłeś przed walką. Marcin, a no jak ty powiem? Przypominasz jeszcze bardziej e, Hobbita, ale tak jak mówię, jeżeli ja, tak, oczywiście zarzutowałem sobie tam przed Maćka, że kończę z tym, e, ale ja jestem bojownikiem, ja tylko to lubię robić i, i robię to w miarę dobrze i żądam rewanżu. Marcina, jak żądam, no ja kurwa nie pytam o rewasz, ja żądam tego rewanzu. Jeżeli Borys ma jeszcze resztkę jaj, to sam będzie chciał tego rywanzu. Bo tak się, tak się mówi, że mnie skończy czasem, udusi mnie. Proszę Was, to już nie jeden poziom. No, no nie, wiem, nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Jestem po prostu zdruzgotany. Nie chce mi się w ogóle w tej chwili kurczę już robić nic. Ale brykę daliście niesamowitą i na pewno fani... To są... nie koronawirus, bądźcie, załóżcie maseczkę. Pani są jest... na pewno zadowoleni. Fani może i są zadowoleni, Mam yy, no tutaj yy, za kamerami są moi przyjaciele, którzy przyjechali dopingować i czuję, że, że brak właśnie dla, dla nich. Marcin, chciałem się dopytać jeszcze o tą drugą rundę, kiedy Borys dopinał te duszenie. Ty je czułeś, że one wchodzi czy po prostu pozwalałeś no, mu się zpompować? czekałem aż przejdzie do Bosny, chciałem wyjść, zrobiłem takie fajne wyjście yy, i czekałem aż przejdzie do Bosny, żeby wyjść i wejść do za plecy. Widać było, że go to duszenie nie kosztowało bardzo dużo sił. Czułeś później, że on opadł właśnie sił, kiedy, kiedy wstaliście już do stójki? Tak, tak wielokrotnie y, y, jakby wstaliwał, że tak na tylną mówił mówi slangiem pięściarskim, wstaliwał na tylną gdzie, i, i unikał walki, i po prostu widział, że nie ma, nie ma gazu. Był wolniejszy, niż się spodziewałem i był słabiej, niż się spodziewałem. W kliczu był słabszy, niż się spodziewałem i wcale nie ma aż takich dobrych zapasów, jak, jak twierdzi. Ma dobre, no, ale nie aż tak dobrych. I, i na pewno nie, nie da rady w rewanżu mnie uśpić, tak jak nie da rady w tej walce, to ja go uśpię. I no trochę z, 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 popsułem sam tą walkę idąc kosy, zbyt konsekwentnie podadałem. Ale streszbite nie odpowiadasz na py pytania. Nie, nie Marcin, bo ja tutaj by... e... dialog. Marcin Rosekszał. Marcin, jedno pytanie tylko się zadam. Było rozcięcie, to było po zderzeniu głowami, czy trafiłeś łokciem? Bo dwa razy trafiłeś łokcią. Pociem, y, jestem, bodaj się dwa razy zderzyliśmy się głowami. Nie mówię, że to, było, y, to jest walka. To się zdarzały takie rzeczy. I kobiecie też wkrocze. Y, scelowałem wątrobę, w porysłowcy się ochylił i tutaj też y, nie to nie było intencjonalne. Jaką widzisz perspektywę czasową w takim razie, kiedy chciałbyś wrócić do klatki? Kiedyś to wymagała. 8, 9 sierpnia? Jakoś tak. Ale ty go zderwasz z Że nowaka to mnie nie interesuje. Okay. To nie trzy ja jeszcze jeszcze chciałbym, żeby jeszcze było zielone. Dobra, to mamy official statement, a jak zacząłeś straszyć wszystkich, że odkrył, że zemyma i zakładasz kanał na YouTubie, powiedz, że obo, jedno i drugie to burza. Yy, powiedziałbym, że byłem pijany, ale nie byłem, yy, Oczywiście kanał na YouTubie. Yy, raczej nie teraz. Raczej yy, mówię, jestem wojownikiem i chcę zoterwować yy, coś to. Gamrot wygrał. Czym? Przed czasem. Przed czasem. Przerwanie yy, tym A, Tak, tak. Ale jestem jest parę... Okej. Okay. Dobrze. No to fajnie. My myślę, że to skończyło nic nie dla mnie. Czuję, że werdykt był co najmniej krzyżujący dla mnie. Nie będę się odwoływał. Nie jestem flipą. Dziękuję wszystkim, którzy mi kochali. Dziękuję wszystkim, którzy życzyli mi przegranej. Dla nas też to <gry> Dziękuję. Dziękujemy.